Wszyscy lubimy odcinki z dodatków z The Sims cztery i dzisiaj postanowiłam, że będziemy sobie budować domek, ale co dziesięć minut te dodatki będą się zmieniać. I w dzisiejszym odcinku będziemy korzystać z generatora Jamesa Turnera, żeby sobie te dodatki losować. I jeżeli chodzi o moje dodatki, to powiększyła się moja kolekcja dodatków tych takich największych, ponieważ dokupiłam sobie Spotkajmy się i Zostań Gwiazdą. Także dzisiaj mam nadzieję, że te dodatki wypadną, żebym też mogła zobaczyć, co tam w sumie w nich jest. Ale wy oczywiście, jeżeli będziecie kupować coś na E A App, bo teraz trwa wrześniowa wyprzedaż, to właśnie możecie wpisać kodzik Simdora przez dwa O, dzięki czemu wesprzecie mój kanał. Ale dobra, koniec z tym gadaniem i teraz tak, przejdźmy do tego, żeby wylosować sobie pierwsze nasze dodatki. Ja bym chciała tych dodatków losować sobie pięć, czyli będą to dodatki, akcesoria, pakiety i kolekcje. Nie wiem, w jakiej ilości będą dodatki, nie będziemy sobie losować tak, żeby było z każdego po jednym, tylko żeby było właśnie tak losowo. Także wylosujmy sobie właśnie nasze pięć pierwszych dodatków, które będziemy używać przez pierwsze dziesięć minut. Okej, i będziemy mieć Zostań Gwiazdą, więc mega się z tego powodu cieszę, bo pierwszy raz będę tego używać. Do tego mamy Być Rodzicem, Licealne Lata, Miejskie Życie i Wiejską Sielankę. Więc powiem szczerze, że bardzo duży wybór, bo mamy dodatki cztery, te największe, i do tego pakiet. Już jesteśmy na naszej parceli i dzisiaj będziemy budować sobie w Windenburgu, czyli w mieście spotkajmy, ze Spotkajmy się. No jestem ciekawa, co nam tutaj wyjdzie. Mamy parcelę dwadzieścia na dwadzieścia, mamy też dziesięć pierwszych minut, żeby z tych dodatków skorzystać jak najlepiej. Także od teraz właśnie startujemy z dziesięcioma minutami naszymi. No i musimy sobie najpierw właśnie utworzyć nasz dom, naszą bryłę, więc na sam start tak naprawdę nie są mi potrzebne jakieś, jakieś dodatki, no ale postaram się właśnie, żeby już utworzyć tą bryłę, żeby móc dodać jakieś okna z tych dodatków, które nam się aktualnie wylosowały. Może spróbujemy sobie zrobić taki mega prosty domek, to znaczy, że tutaj chciałabym zrobić jeszcze górne piętro, ale tutaj damy sobie po prostu dach, no i oczywiście muszę sobie jeszcze grę podstawową tutaj dać, żeby tutaj było właśnie takie pięterko, a tutaj będzie bardzo tak na prosto to zrobione, tylko że zrobimy sobie wejście do domu tutaj, ale zrobimy sobie też gigataras, który będzie właśnie w tym miejscu. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Oczywiście jeszcze potrzebujemy dachu do góry i chciałabym może zrobić taki bardziej nowoczesny ten dom, w stylu nowoczesnym, chociaż nie wiem, czy mi w sumie wyjdzie takie coś, żeby dać jakieś takie duże okna, tylko chyba będę musiała w ogóle wszystko jeszcze te ściany wszystkie podnieść, żeby mieć fajne drzwi, bo z tego co widzę, to tutaj nie mamy fajnych drzwi. O, na przykład jakbyśmy takich użyli, to byłoby spoko. I jeszcze poproszę okna. Czy mamy jakieś okna takie większe, takie duże? No niby mamy. Muszę sobie kody oczywiście wpisać. Okej, czy to by się nadało? Uważam, że nawet fajnie by to wyglądało razem. Tylko że teraz brakuje mi tutaj jakichś takich mniejszych tych okien z tej strony. Matko, tutaj jakieś są podświetlane te schody. Tutaj są jakieś takie, ale ja chyba będę chciała dać takie. W ogóle co to jest? Błąd generacji operacji. Co to w ogóle znaczy? Dobra, nie mam pojęcia, ale tak sobie to zostawimy. Czy my mamy jakieś fajne ściany? W ogóle strasznie się stresuję teraz, że jakbym miała challenge właśnie czasowy, a to nie jest tak, że ja już kończę na przykład budować bryłę z zewnątrz, tylko po prostu jeszcze będę mogła potem ją robić, tylko że z innymi dodatkami, więc nie wiem, czemu ja się stresuję, o co mi chodzi. Tutaj właśnie chciałam zrobić taki bardziej ciemniejszy ten dom, więc, więc się zastanawiam, czy by nie użyć takiej cegiełki, która będzie właśnie czarna. Czy my mamy jakieś fajne dachy? No Jezu, te dachy są okropne.
W sensie ten... Ej, dobra, on nawet ładnie tu wygląda z tym. Tylko na przykład nie wiem, czy te drzwi w tym kolorze mi tutaj pasują. Może taki brąz sobie... Nie, no dobra, ten brąz nie wygląda dobrze. Dobra, zrobimy sobie białe, ale w sumie to też nie wiem, czy te okna mi tutaj pasują i nie wiem, czy one mi się podobają. W sumie, patrzcie, z licealnych lat mamy bardzo podobne, takie same prawie. Okej, tutaj postanowiłam, że te okna będą troszeczkę mniejsze, bo tutaj prawdopodobnie będę chciała zrobić łazienkę. Ja sobie to dam tutaj, o, nawet takie trzy sobie połączę okna i tutaj właśnie chciałam, żeby była ścianka, bo może jakaś łazienka na górze powstanie. Schody będziemy mieć takie. Nie wiem, jak jeszcze w środku to będzie wyglądać. W ogóle ile jeszcze mi czasu zostało? cztery minuty. No to weźmy te dodatki jakoś wykorzystajmy bardziej. Nie mamy żadnych roślin, więc z tym akurat nie ma problemu. Czy jakaś fajna podłoga na przykład by była, żeby tutaj sobie dać? Właśnie może użyjmy jakichś innych dodatków. Ja w ogóle nie wiem, czy na te dziesięć minut pięć dodatków to nie jest za dużo. Kurczę, tutaj bardziej mi taka by drewniana podłoga pasowała, ale w sumie nie wiem, teraz akurat te podłogi są strasznie brzydkie, więc odpuściłabym raczej z tym. Może będzie tutaj jakiś obiekt, który mi będzie pasować. Nie wiem, na przykład kanapy z licealnych lat. <laughs> Oczywiście, że tak. Moglibyśmy tutaj dać na ten nasz tarasik. Nie wiem, jak ten tarasik jeszcze będzie do końca wyglądać, ale te kanapy mogę dwie w sumie tutaj dać. Możemy dać też kwiatka z wiejskiej sielanki. O, i właśnie, i jakieś tutaj kinkiety na zewnątrz. Tak szczerze, to żadne płoty mi się tutaj nie podobają i chyba bym wywaliła te schody. Może następna, a może nie. Bo właśnie nie chcę ryzykować usuwając ich, że mi się zaraz żadne nie, inne nie wylosują schody. Tutaj zrobimy sobie tak, to, to trochę poszerzymy. Uuu, a jakbyśmy jakieś kwiatki jeszcze tutaj do góry dali? Eee, czy to wygląda dobrze? Nie, jakoś mi się tutaj to, to nie podoba. O, jeszcze z tej strony okna! Boże, zapomniałam kompletnie. Wiecie co, ja sobie na razie dam ze dwa okna tutaj i tutaj dam sobie drugie. Ja najwyżej te okna usunę, ale ja po prostu chcę, żeby one były na pewno i na przykład, nie wiem, przeniosę je w, w jakieś inne miejsce potem. Szczerze, dużo jest trochę tych rzeczy i nie wiem, co mam dawać. Moglibyśmy te grządki dać w sumie z wiejskiej sielanki, ale czy do tego typu domu mi to będzie pasować? Co to w ogóle jest? Sadzawka ogrodowa. A w tym się kąpać można, czy co? Dobra, nie wiem, jak tego użyć nawet. Okej, ja bym chciała chyba zostawić te grządki. Ja sobie tutaj dam dwie. Najwyżej potem sobie jakoś to lepiej postawimy. Też nie chcę przechodzić do środka. Ja nie wiem, co ja teraz mam zrobić. Może ten dom tak bardziej przesunę i wtedy będę miała miejsce właśnie na ten ogródek taki. Dam sobie jeszcze jedną grządkę i później sobie faktycznie postawimy to tak, jak powinno stać. No i w sumie ostatnią rzeczą, którą tutaj dałam, to są te kafle, ale tutaj już będzie drewno w tej części. Także, o, cicho, cicho. Także dobra, mamy pierwsze pięć dodatków wykorzystane i szczerze mówiąc, być rodzicem chyba nic nie, nic nie dałam, bo nic mi tutaj nie pasowało. No mamy z wiejskiej sielanki, mamy z licealnych lat, zostań gwiazdą, trochę więcej tych rzeczy chciałam użyć, bo chciałam zobaczyć, jak to po prostu wygląda wszystko. No i z miejskiego życia mamy chyba jedną rzecz tak naprawdę, także no jest średnio ogólnie z tymi dodatkami, ale mam nadzieję, że jak przejdziemy do pomieszczeń, będzie trochę lepiej. Dobra, ale w sumie to nieważne, bo możemy sobie teraz wylosować kolejne dodatki i sobie zobaczymy, co teraz nam wypadnie tutaj. Aha, error, bo nie masz internetu, nice. Dobra, gramy sobie, słuchajcie. Brak internetu, to lecimy sobie, gramy w dinozaura.
O, dobra, James Tartar nagle się pojawił. Dobra, generujemy sobie i będziemy teraz mieć uniwersytet, życie i śmierć, być rodzicem znowu. Do tego wszystkiego... Boże, jak się nazywało to? Dobra, nieważne, Ślubne Historie. Jak się... Jezu, jak się nazywał mój ulubiony pakiet? Aha, Wystrój marzeń! Boże święty, co ja robię? Nieważne. Dobra, takich teraz będziemy właśnie dodatków używać. Dobra, słuchajcie, już ustawiłam sobie te wszystkie rzeczy ponownie i sobie startujemy. dziesięć minut właśnie mamy na to, żeby coś tutaj fajnego dodać. Yy, no, ta podłoga dalej mnie tutaj nie satysfakcjonuje. Chyba że w sumie... No nie wiem, czy ona tutaj dobrze wygląda. Ponownie nie mamy żadnych roślin, więc jestem w sumie zawiedziona, jest mi smutno z tego powodu. No i dobra, czy coś mamy ciekawego, co moglibyśmy dodać na zewnątrz? To mnie bardzo tutaj interesuje. Nie wiem, czy tą podłogę zostawiać. Też mi się żadna ściana nie, podo- nie podoba, co mogłabym dodać na przykład zamiast tej. Czy mamy jakiś fajny płot? No mamy ten, ale on mi tutaj zupełnie nie będzie pasować. Zawsze moglibyśmy dodać sobie takie coś, przyłączyć do tej części ściany na przykład, albo zrobić sobie to z tyłu. Czy z tyłu to będzie lepiej wyglądać? Dobra, mamy jakieś leżaczki, także chyba po prostu ogród sobie zrobimy w tym momencie, jak mi zostanie czas. Wiecie co? W tą część jeszcze moglibyśmy zawiesić sobie takie z życia i śmierci lampeczki, bo one fajnie będą wyglądać. Akurat są mniej więcej na tym samej, o tej samej szerokości, co ta nasza antresolka, jak to się nazywa? A pergola, no właśnie, mi się ciągle mylą te słowa. Nie no, mi tutaj ewidentnie brakuje krzaków. Ja dlaczego w tych dodatkach nie ma żadnego krzaka? To mnie zastanawia. Ja tutaj jeszcze podstawkę powinnam dodać do tego generatora. Dobra, w takim razie ja po prostu tutaj dam jakiś stół pod tą pergolę. Już się nauczyłam tego słowa. Damy sobie tutaj jakiś stół, no będzie to stół typowo do grilla, którego jeszcze nie postawiliśmy. Mam nadzieję, że tutaj się pojawi jakiś. Tych kwiatków nie będę sobie dawać, ale możemy dać sobie tutaj z przodu takie wiszące obok tych lamp. Tutaj sobie dodałam jeszcze z przodu stoliki obok tych kanap, które są z wystroju marzeń. No nie wiem, czy tą podłogę zostawię. Ja ją na razie zostawię, ale wydaje mi się, że jak później mi się wylosuje coś ciekawszego, to będę chciała to zamienić, bo no nie jest to najpiękniejsze, co możemy tutaj dać na pewno. Na razie wygląda to w ten sposób. No nie wiem, czy to ładnie wygląda. Szczerze, ja nawet nie wiem, czy nie powinnam zmienić tych wszystkich rzeczy na bardziej takie czarne. Mam wrażenie, że one wtedy lepiej będą wyglądać. No popatrzcie, no zdecydowanie lepiej to wygląda. Ten biały tak się w oczy nie rzuca. Ja po prostu chyba zmienię te wszystkie rzeczy, co mieliśmy poprzednio, na kolor ciemniejszy. Tutaj sobie to drewno zostawimy, bo ładnie to wygląda w miarę. Mamy też te leżaczki. No i dobra, zostały nam ponad cztery minuty, żeby jeszcze coś tutaj dodać, tylko że już chyba nie mam co. No, no ja bym tutaj chciała krzaki, ale nie mamy krzaków. Możemy jakieś takie jeszcze coś sobie dodać. To jakiś taki namiot jest i nie wiem, może w tej części takie do zabawy dla dzieci zrobić takie miejsce. Powiedzmy, że to jest namiot dziecięcy dla dzieci, w którym mogą się tutaj bawić. Tutaj mi brakuje jakiegoś w sumie podłoża, ale teraz mamy tylko dwie podłogi na przykład, to sobie nie dam tego, żeby tutaj dać jakiś beton czy coś takiego. Możemy dać w sumie fundamenty, bo mamy takie czarne. Uuu, ładnie wyglądają te czarne fundamenty, no. Dobra, w takim razie z być rodzicem coś byśmy mogli tutaj poszukać, żeby dodać faktycznie jakieś rzeczy tutaj, żeby dzieci mogły się bawić w tym miejscu. O, albo dodam jeszcze takie krzesła, one są akurat z uniwersytetu, ale możemy tak dodać tutaj jakieś kartki, jakieś kleje. To są takie bardziej na biwak krzesła, ale to w niczym nie przeszkadza. O, zmienimy sobie na przykład na taki fioletowy kolor.
Czy mamy jakieś zabawki dla dzieci? Pokażcie mi tutaj. Mamy kolejny namiot, ale dobra, no to już powiedzmy, że ten sobie zostawimy, chociaż ten jest chyba lepszy. <laughs> Albo dwa sobie zostawimy. Ej, w sumie to jest spoko. Jakby takie dwa tutaj postawić. Zostawimy sobie te krzesła. Tutaj brakuje mi tylko kamyczków na podłogę, ale nie wiem, czy mam takie. I tutaj zrobimy sobie na przykład jeszcze takie miejsce do zabawy. No możemy zawsze jakąś huśtawkę postawić. Ja na razie tą huśtawkę dałam tutaj, ale nie wiem, czy jej nie wywalę. Chociaż szczerze mówiąc, nie wiem, czy to by bardziej nie pasowało, żeby było pod tą pergolą. Ale no dobra, już zrobimy to w ogrodzie. Dam tu jeszcze jakieś pudło, żeby można było jakiś projekt szkolny zrobić, czy coś takiego. Zależy mi na tym, żeby tutaj było jakieś oświetlenie jeszcze. Aha, nie mamy żadnego oświetlenia. Co? Dajcie mi oświetlenie. O właśnie, o takie lampiony mi chodziło. Dobra, no dodałam tutaj parę lampionów, czy coś jeszcze? Szczerze, ciężko mi powiedzieć. <laughs> To jest ciężkie wyzwanie, bo nie wiem, co dawać. A nie chcę tak przechodzić, że robię domek z zewnątrz i nagle o, przypomnę sobie, że z tego dodatku akurat jest fajne coś do kuchni i dam to do kuchni. Chciałam właśnie tak po kolei to robić. No dobra, cicho. Także dobra, po dwóch losowaniach i po dwudziestu minutach mamy taki stan naszego domu. Uważam, że nie jest źle. No, uważam w sumie, że nie jest źle. O, zapomniałam tej huśtawki wywalić, ale dobra, no to już ją zostawimy. Ale no, brakuje roślin, zdecydowanie. Brakuje roślin. Dobra, przechodzimy dalej i sobie wygenerujmy kolejne nasze dodatki na kolejne nasze dziesięć minut. Dobra, teraz będziemy mieć licealne lata, będziemy mieć luksusowy kit, wampiry, zabawę na podwórku i wilkołaki. Ej, z wampirów jest ładna podłoga, więc ją na pewno sobie zamienię, ale to już wam mówię, co my będziemy robić. Dobra, już wszystko sobie zaznaczyłam, teraz startujemy dziesięć minut nasze kolejne. I teraz tak, mamy zabawę na podwórku, więc to jest całkiem spoko, żeby tutaj poustawiać jakieś rzeczy jeszcze do tego ogrodu. Ale co ja chciałam zrobić? Aha, najpierw chciałam podłogę <laughs> dać z wampirów, tą zamieniamy, bo będzie zdecydowanie ładniejsza. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy już bym do środka nie przeszła z tą podłogą, bo wiecie, że to jest jedna z moich ulubionych podłóg, więc może już zaczniemy tutaj wydzielać jakieś pomieszczenia i do tych pomieszczeń sobie po prostu tę podłogę dam. Tak, i tutaj chciałam właśnie zrobić jeszcze łazienkę na górze, będziemy mieć dwie sypialnie. Jeżeli chodzi o ten dół, to tutaj moglibyśmy w sumie zrobić jakąś kuchnię, taką na przykład do samego końca postawić stół. No i tutaj w sumie moglibyśmy zrobić kolejną łazienkę, też będzie takich rozmiarów, a tutaj zrobimy sobie jakiś gabinet albo jakąś sypialnię, a tutaj będziemy mieć salon. No i dobra, chyba fajnie wygląda to. Także od razu ja sobie tą podłogę dam do tych pomieszczeń. No i pięknie, dobra, ja już jestem usatysfakcjonowana. Proszę, powiedzcie mi, czy mamy krzaki. Mamy z wampirów, ale mamy też te takie kolorowe. Te takie kolorowe mi się w ogóle nie podobają. No ale dobra, jak nic nie ma, to lepsze i to. Dobra, no nie wygląda to źle, takie kule. Ja nie jestem jakąś fanką takich właśnie pięknych, okrągłych kul jako krzaków, ale skoro nie mamy nic innego, a chciałabym już zakończyć ten domek z zewnątrz, no to musimy sobie to dać. Czy w końcu znajdę jakiś płot? Ej, właśnie, właśnie, z zabawy na podwórku mamy płot przecież. To już po prostu będzie wszystko cacy, będzie wszystko ładnie. Ten płot sobie walniemy tak właśnie tutaj w kółko. Ja zaraz sobie te rzeczy poprzestawiam, bo widzę, że musiałam przejechać po nich, żeby tutaj to dać. Dobra, nie, wszystko przestawiamy. Tutaj będziemy mieć te grządki. Już nie mogę ich usunąć raczej. I te rzeczy sobie przeniesiemy tutaj. No i tutaj będzie to miejsce do zabawy dla dzieci. Fajnie to wygląda. Czy my mamy jakieś Jakiś chodnik, jakąś podłogę, która by mogła tutaj ładnie wyjść, ładnie wyglądać. No to mogłoby w sumie być z wampirów. No nie wygląda to źle, ale też nie jest jakieś najpiękniejsze, ale dobra, już chcę skończyć po prostu właśnie ten domek z zewnątrz. Tą huśtawkę zostawię sobie w tym miejscu, potrzebuję tylko jeszcze tutaj furtki, żeby można było do tego ogrodu wejść. No i dobra, zostało nam ponad sześć minut. Może jakieś drzwi? Czy mamy drzwi do środka? Mamy, właśnie, z licealnych lat są idealne drzwi, żeby tutaj dać do tych pomieszczeń. Sobie weźmiemy w takim brązowym kolorze i tutaj od razu sobie dam jakąś taką poręcz schodów, też z licealnych lat właśnie. Jedyne nasze drzewa to są te choinki, te usychające sosny. No one mi tu nie pasują, bo są za duże. Tych krzaków uschniętych też nie będę dawać, ale może tą paprotkę sobie damy, chociaż żeby jedna roślina była jakaś w tym ogrodzie. I szczerze mówiąc, to uważam, że luksusowy kit pasowałby mi idealnie do tego domu, bo właśnie w takim stylu mniej więcej chciałabym to zrobić, to znaczy na przykład taka półeczka. Uważam, że będzie ładnie tutaj pasować. Może damy sobie też, nie no, stół do jadalni to akurat mamy brzydkie stoły do jadalni, ale krzeseł sobie tutaj specjalnie nie postawię sześciu, żeby potem przyłączyć stół, więc sobie to odpuśćmy. Wiem, co jeszcze można dać. Można dać to lustro, też właśnie z tego luksusowego kitu. Na razie sobie postawię to tutaj, przy tym kwiatku, zasłony z luksusowego kitu. No to się może nie powtórzyć, ta okazja. Na przykład właśnie w czarnym kolorze i tutaj, gdzie jest to okno, też sobie to dam. No dobra, tutaj zawiesiłam sobie trochę krótsze, bo w tym miejscu będzie kuchnia właśnie na całej długości. Tutaj sobie może jakieś tylko górne szafki powiesimy. To co jeszcze mogłabym tutaj dać? No żaden płot mi tutaj w ogóle nie pasuje, żeby go zrobić w tym miejscu. Już takiego nie dam. A właśnie, może coś z wilkołaków bym poszukała? Dobra, nie wiem, czy ja coś dam z wilkołaków, ale fajnie by było dać tutaj jeszcze jakieś poduszki. Czemu do zabawy na podwórku nie dodali grilla? Żałosne to jest. Do tych akcesoriów by idealnie pasowało. I skoro wiem, że gdzieś w tym miejscu będzie stół, to chciałabym zawiesić ten żyrandol, tą lampę, która będzie w złotym kolorze i właśnie tutaj będzie to fajnie wyglądać. No tak, no to zrobimy sobie tak, że tutaj całym ciągiem będzie kuchnia, tutaj będzie stół. W sumie te schody wypadałoby zmienić kolor ich, ale no już nie mogę tego zrobić, bo one są chyba z wiejskiej sielanki, a wiejskiej sielanki nie mam. Także dobra, sześć sekund nam zostało i zaraz lecimy do losowania kolejnych naszych pięciu dodatków. No i w sumie można tak powiedzieć, że cały domek jest gotowy z zewnątrz. No tylko tutaj w tym ogrodzie no brakuje mi, wiecie, takich ścieżek, tutaj jakichś takich wydzielonych przestrzeni, ale nie miałam do tego nawet tutaj za bardzo dużo do wyboru, jeżeli chodzi o te ścieżki. Tutaj ta by idealnie teraz pasowała. Jakbym miała teraz miejskie życie, miałoby mi wypaść, to bym tutaj właśnie zrobiła sobie ścieżkę, ale zobaczymy, czy nam wypadnie. Także dobra, teraz raczej już przechodzimy do zrobienia środka i będziemy mieć takie coś jak do wynajęcia, to wielkie pranie, wystrój marzeń. Ouu, fajnie, znowu zabawę na podwórku i życie eko. Także już sobie znowu zaznaczyłam to wszystko, startujemy dziesięć minut i w sumie chciałabym zobaczyć, jak będą te szafki wyglądać do wynajęcia, jeżeli bym chciała je tutaj postawić. W sumie one są nawet eleganckie. W sensie jakbyśmy wybrali w takim ciemnym kolorze, z takim różem i tutaj mają złote te klamki. Powiem szczerze, że ja bym chyba tego spróbowała tutaj użyć, bo to nawet jest całkiem ładne. Mamy kuchenkę, tylko że z wystroju marzeń. Kurczę, nie wiem, czy nie poczekać i po prostu wtedy dołożyć jakąś. No ale dobra, nie ma co czekać, to po prostu zrobimy takie coś. No ja wiecie, że ja nie lubię takiego czegoś robić. A to nie będzie funkcjonalne, więc no musimy to zrobić tak, że tutaj będzie właśnie płyta, tutaj będzie piekarnik, a w tym miejscu damy umywalkę. A, nie mamy żadnego zlewu. No to sobie poczekamy jeszcze na ten zlew i na lodówkę. Tutaj natomiast chciałabym umieścić stół w kolorze czarnym i damy sobie do niego też krzesła z wystroju marzeń. W sumie i tak bym chyba czarne dała tutaj, gdybym miała ten kit dalej używać, to bym dała właśnie czarny znowu. W sensie czarne krzesła z tego kitu. Wiecie, o czym wcześniej zapomniałam w ogóle? Że, mo- że jakieś ściany by wypadało dać. <laughs> Dobra, to teraz może te właśnie życie eko nam pomoże tutaj dobrać fajne ściany. Fajnych kafli nie mamy, ale mamy takie coś. No możemy zawsze do kuchni dać to. Tutaj na przykład ściany sobie już resztę pomalować na kolor biały, albo na taki bardziej beton. I tutaj sobie znowu damy czarną ścianę. I zawsze mogę jeszcze sobie panele dodać takie, ale nie wiem, czy to pasuje. Kurde, bardzo mnie kują w oczy te schody. Póki jeszcze pamiętam o takich rzeczach jak śmietnik, to moglibyśmy tutaj dodać jakiś. O, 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 tutaj sobie damy. Dobra, bo zaraz zapomnę. Jeszcze miałam dać górne szafki, ale one są brzydkie. <laughs> Akurat górne są brzydkie, bo nie mają tego, tego marmurku, ja bym to nazwała, ale zawsze możemy sobie zrobić górne szafki z takiego czegoś. Będzie to trochę w innym kolorze, ale czy wygląda to tutaj źle? Moim zdaniem nie. Właśnie, jeszcze mamy pralkę i suszarkę. Słuchajcie, tutaj zrobimy sobie właśnie może pralnię. Damy sobie pralkę i suszarkę. Będziemy mieć w tej łazience. Do tego wszystkiego damy sobie później chyba prysznic. W sumie czy my mamy wszystkie rzeczy, żeby zrobić łazienkę aktualnie? Chyba mamy. Moglibyśmy tutaj właśnie zrobić łazienkę do wynajęcia rzeczy. Oprócz toalety może, czy toaletę po prostu dać taką, jakieś najtragiczniejsze nie jest. Dobra, jest trochę ponura ta łazienka i czarna, ale mi to w niczym nie przeszkadza. Potrzebuję jedynie jeszcze tutaj ściany. Dałam te same kafle, co mamy w kuchni. Tutaj jest prysznic, tutaj jest, są właśnie te rzeczy do pralni. Tutaj będziemy mieć umywalkę i będziemy mieć tą, tą toaletę. No nie jestem jakąś zwolenniczką tej toalety z życia eko, ale w sumie nie wygląda źle. Dlatego już bym chciała właśnie tą łazienkę dokończyć z tego wszystkiego, co teraz aktualnie nam się wylosowało. Także tak by wyglądała ta łazienka. Nie ma papieru toaletowego, ale sobie jakoś poradzą ci simowie nasi. Pod to okno dałabym sobie kwiatka, bo nie wiem, co innego miałabym dać i w ogóle zapiszmy grę, bo nie zapisywałam od samego początku. Chciałabym też tutaj pod tym oknem zrobić miejsce na kanapę i weźmiemy sobie te właśnie modułowe z wystroju marzeń. Dawno ich nie używałam, mam wrażenie. Czy my mamy jakiś telewizor? Nie, ale mamy szafki pod telewizor, więc też je bym chciała wykorzystać. Mam wrażenie, że tutaj w środku idzie trochę prościej. Przy wejściu jeszcze chciałabym zrobić miejsce na buty. No i tutaj na te półki by się coś przydało dać. Nie wiem, tam jakieś kartony na razie, ale nic kuchennego z wystroju marzeń nie mamy. Także to by było na tyle chyba z tego.
Dobra, zostały nam dwie sekundy i koniec. Także dobra, no jeszcze tutaj dodałam w ogóle lamele, bo uważam, że fajnie one będą wyglądać. Dałam z zabawy na podwórku dywan. No i w sumie to tyle. <laughs> To tyle z tych rzeczy, które dałam. Jeszcze wam nie pokazywałam ich. I w sumie, które to już będzie losowanie? Czwarte czy piąte losowanie? Jezu, już nie pamiętam, już się zaczynam gubić. No i w sumie mamy cały ten pokój praktycznie dokończony, oprócz tego, że nie mamy lodówki i nie mamy zlewu w kuchni, a jeszcze telewizora, ale tak to wydaje mi się, że całkiem spoko tutaj wyszło nam przez ten czas. Jeszcze mamy łazienkę całą praktycznie. Także teraz mamy jeszcze do zrobienia ten jeden pokój, albo zrobimy tutaj gabinet, albo sypialnię i mamy do jeszcze tutaj dwie sypialnie i jedną łazienkę, no i brakujące rzeczy do tych pomieszczeń. Okej, i teraz będzie troszeczkę trudniej z tego co widzę, bo mamy kryształowe cudeńka, mamy ten bajkowy pokoik, romantyczny ogród, biznes i hobby i do tego wszystkiego wampiry. Nie jest to ładne, <laughs> nie jest to fajne. Dobrze, że chociaż ten biznes i hobby mamy, to chyba sobie sypialnię zrobimy. I startujemy znowu dziesięć minut, już sobie wszystko tutaj ustawiłam. No i tak, w sumie, nie wiem czemu ja tak płakałam, ale przecież z dochodowego hobby mamy bardzo dużo rzeczy, które możemy wykorzystać. No tutaj miał być gabinet, ale tak sobie myślę, czy by nie zrobić tutaj na dole nawet sypialni, bo na górze wtedy mamy bardzo mało miejsca. W jednej z tych sypialni zrobimy sobie właśnie pokój dla dziecka z tego bajkowego pokoiku. Tutaj zrobimy sobie pokój dla dziecka innego, a tutaj zrobimy sobie właśnie taką sypialnię trochę większą, to znaczy na podwójne łóżko i to chyba właśnie zrobię tym, w tym momencie. Ja jestem akurat bardzo dobra w robieniu sypialni z dochodowego hobby, bo wiecie, że ja często używam tych obiektów, więc dla mnie to jest minuta tak naprawdę roboty i mamy wszystko gotowe. Tylko tutaj sobie zmienię te stoliki, żeby były brązowe. Mamy łóżko, musiałam to postawić w ten sposób, żeby z jednej i z drugiej strony można było do tego łóżka wejść. Także no, wszystko jest tutaj z dochodowego hobby, jakby coś <laughs> w tej sypialni. No i teraz właśnie z tego bajkowego pokoiku chciałabym dokończyć ten pokój. Może od razu przełączę się tutaj na rzeczy dziecięce. Ej, w ogóle bardzo fajnie pasuje tutaj ta tapeta z dochodowego hobby do tego pokoju i nawet w tym kolorze sobie to zostawimy. Powiesiłam tutaj jeszcze półeczki w tym pokoju, mamy tutaj misia w tym miejscu, na tej półeczce, a tutaj mamy lampkę. No i w sumie ten pokój już jest cały zagracony i więcej rzeczy tutaj tak naprawdę nie jest potrzebne. Żeby dawać, mamy też tutaj obrazki, więc całkiem fajny pokój gotowy jest i trochę się stresowałam, żeby mi starczyło czasu, bo jeszcze chcę resztę dodatków wykorzystać, bo tak naprawdę użyliśmy dwóch. No jeszcze mamy te kryształowe cudeńka, romantyczny ogród, raczej nie użyję romantycznego ogrodu już, chyba że wrócimy faktycznie, bo ja zapomniałam po prostu, że ja nie muszę teraz się ograniczać w tym naszym challenge'u, że nie muszę teraz faktycznie robić jakichś pokoi, tylko mogę sobie wrócić teraz do tego miejsca, do tego ogrodu, żeby sobie dać jakieś rośliny, skoro tam się wylosowały te dodatki. I wiecie co, ja jeszcze w ogóle zapomniałam sprawdzić, czy my w tych dodatkach, co teraz nam się aktualnie wylosowały, czy my mamy jakiś fajny chodnik, żeby sobie też tutaj na zewnątrz dać. Dobra, tych kwiatków dam sporo, bo jest strasznie pusto. Okej, wygląda to zdecydowanie lepiej niż wyglądało przedtem. Tutaj z przodu raczej już nie będę takich rzeczy dodawać, ale tutaj właśnie mamy taki ogród. Mamy beton, słuchajcie. Czy ja tutaj chcę dawać beton i zrobić tutaj ścieżkę? Boże, czemu ja od razu o tym nie pomyślałam, żeby tutaj tak zrobić? I czy ja z przodu tutaj da...
Nie, nie dam, muszę to zrobić, muszę to zrobić, muszę dać tutaj chodnik. Dobra, mamy to, słuchajcie. Wygląda to zdecydowanie lepiej niż wyglądało poprzednio, bo przynajmniej mamy jakąś ścieżkę. Została nam minuta, czy ja bym coś jeszcze tutaj chciała dać? Czy my mamy telewizor tym razem? Nie mamy telewizora, ale mamy kwiatki, możemy sobie kwiatki tutaj dać. O, na przykład w tym miejscu sobie jednego kwiatka dam, może tego sobie... O, tutaj sobie powieszę kwiatka, bo jest pusta ta ściana. Lodówka! Lodówka! O, nie mamy lodówki, <laughs> ale na przykład zlew, umywalka też nie ma. Mamy takie coś, czy ja bym chciała tą szafkę zastępować taką umywalką? Boję się, że zaraz mogę nie mieć żadnej umywalki, więc to jest chyba nawet dobry pomysł, żeby to dać. Ja ryzykuję, bo ja się boję, że po prostu żadny, żaden zlew mi się nie wylosuje teraz. A wydaje mi się, że jeszcze może jedno losowanie będziemy mieć. Także dobra, mamy już koniec i podsumowując, to mamy gotową jedną sypialnię, do tego wszystkiego mamy drugą sypialnię tutaj dla dziecka zrobioną na górze. I tutaj trochę poszachraiłam w ogrodzie i dodałam dużo roślin. I mamy też chodnik, więc jestem zadowolona. No nie mamy dalej lodówki. Aha, i tutaj właśnie dałam ten zlew. Także dobra, losujemy sobie, wydaje mi się, że może nawet ostatni raz już te dodatki. Mam nadzieję, że się uda to skończyć teraz. Jest! Ej, słuchajcie, mamy kuchnię na wypasie, mamy, mamy wilkołaki, znowu przygody w dżungli, relaks na riwierze i cztery pory roku. No to mamy, dobra, będziemy mieć lodówkę. To jest najważniejsze, że będziemy mieć lodówkę. Nie wiem w sumie, co z reszty zrobię, co się uda zrobić. Nie, będziemy mieć łazienkę, bo mamy cztery pory roku. No i dobra, ja już mam wszystko. Dobra, ponownie lecimy dziesięć minut i szczerze mówiąc już chyba na sto procent będzie to ostatnie nasze losowanie. Możemy sobie zrobić od razu łazienkę, póki mam tutaj chęci na zrobienie łazienki, bo mamy akurat wszystko z czterech pór roku. Mamy toaletę, mamy jeszcze umywalkę, fo, jeszcze zlew. Kurde, mogłam nie dawać jednak tego zlewu tutaj. Dobra, nieważne. To sobie zamieniamy, tutaj damy sobie toaletę, zrobimy sobie tylko wannę. Powieszę sobie tutaj też lustro, będę miała ręczniki. Wiecie co, nie wiem jak z kaflami w sumie. Okej, z przygody w dżungli możemy dać sobie kafle. One są, one są takie średnie trochę, ale no trudno, może być. Uuu, i takie czarne ściany. Wygląda to fajnie. I teraz tak, czy ja będę miała coś do tego pokoju, żeby zrobić tutaj jakiś pokój dla dziecka? No mam tutaj rzeczy, w sumie z dużej ilości dodatków tak naprawdę, ale może przygodę w dżungli sobie weźmiemy, bo chyba mi się przedtem ona wylosowała, ale chyba nic nie dałam w ogóle wtedy z przygody w dżungli. Dobra, ten pokój nie jest jakiś <laughs> najpiękniejszy, bo mamy tutaj tak naprawdę rzeczy z przygody w dżungli i z czterech pór roku, no, które nie są jakieś najpiękniejsze, wy to wiecie, ja to wiem. No i tak to właśnie wygląda, mamy tutaj jakieś plakaty też na ścianie do tego wszystkiego. Dobra, nie ma tutaj ładnych rzeczy, co wam powiem, no to tyle będzie z tego pokoju, nie jest on jakiś najpiękniejszy i nie podoba mi się, szczerze mówiąc. Od razu przejdźmy sobie do kuchni i do tej kuchni możemy sobie znaleźć też różne szpargały, to znaczy na przykład tutaj jakieś przyprawy, jakieś miejsce na naczynia, ja sobie to dam, bo właśnie to są rzeczy z kuchni na wypasie. Zostało nam pięć minut i ja coś miałam zrobić, ale nie pamiętam co. Czy ja coś na zewnątrz miałam dać? O, mam grilla.
<laughs> Dobra, no to super. Sobie damy go tutaj. Dobra, nie wiem, ale może sobie zrobimy jeszcze tutaj maszynkę na lody. O, tutaj sobie postawimy w rogu, a czemu by nie? Nie mamy telewizora, więc coś zamiast tego telewizora trzeba by tutaj dać. Ale obrazy też nie są jakieś najpiękniejsze, więc może sobie darujmy, niech będzie taka pusta ściana. A, ja chyba miałam coś tutaj dać właśnie, z tego relaksu na riwierze. Mamy leżaki ze ślubnych historii, więc tego nie będę usuwać, ale możemy sobie dać jakiś taki stolik z parasolem po, obok nich. Nie, no ale ten pokój jest paskudny, wiecie co? Zostały mi trzy minuty, mamy cały dom praktycznie gotowy, już nic w nim nie brakuje na dole. Już kuchnię mamy też gotową całą, dlatego może jednak zmieniłabym ten pokój, no bo on w ogóle mi się nie podoba i też ściany są jakieś takie brzydkie. Nie wiem, dobra, spróbujmy może taką białą ścianę dać, jakieś inne łóżko. Te plakaty w ogóle też mi się nie podobają. Dobra, dałam tutaj jeszcze lustro. Fajnej komody nie mamy, dlatego ja dałam takie pudła, no chyba że jednak ta komoda. Dajmy jej szansę. Tutaj sobie postawimy. Nie wygląda źle, no dobra, ta gitara zostaje. Tutaj zostawimy sobie też tą półkę. Czy coś dla dzieci mamy na przykład, żeby tutaj dać? No możemy dać to do rysowania. W sumie może tę gitarę właśnie wywalimy wtedy. Ale jak, jakby zamiast tej gitary wcisnąć ten stolik. O Boże, nie wiem, czy to dobrze wygląda. Nie, no ten stolik do wywalenia jest. Dobra, wepchnę tutaj jakiegoś kwiatka. O, i mamy naklejki na ścianę, no i pięknie. W ogóle zapomniałam, żeby to sprawdzić. Damy sobie taką sowę, tutaj jakiegoś stwora i tutaj może jakąś jeszcze sówkę. No i dobra, jeszcze ostatni rzut oka na to, co tutaj mamy. Mamy jeszcze trzydzieści sekund, żeby coś zmienić, ale dalej nie mam żadnego fajnego płotu. To znaczy ten mógłby być, ale czy go tu dawać? Chyba go dam, wiecie co, ostatnia szansa. Tutaj sobie do tych schodów też coś damy. I czy ja mam coś jeszcze na dwór, co by mogło na ten taras wejść? No tak kurczę, nie do końca, chyba że po prostu kwiatka. Jeden kwiatek, drugi kwiatek i będzie przynajmniej coś na tym tarasie dodatkowego. I zostały trzy sekundy, trzy, dwa, jeden i mamy już nasz domek gotowy. Ostatnie to było losowanie, ostatnie to było nasze dziesięć minut ze zmianami. Także tak to wygląda, tak wygląda ten domek. Nie spodziewałam się że na pewno, że tak będzie on wyglądać. I w sumie bardzo dużo rzeczy tutaj mamy. Jeżeli miałabym być szczera, to mamy tutaj niezły bajzel w tym ogrodzie. No i brakuje zdecydowanie jakiegoś, jakichś narzędzi terenu, żeby tutaj pokolorować sobie na, na ziemię na przykład. Ale mega mi się to podoba, że mamy faktycznie strefy tutaj wydzielone, bo mamy ogródek, mamy też taką część pod tą pergolą na jakiegoś grilla czy coś w tym stylu. Do tego mamy miejsce do opalania się, ale także miejsce do zabawy dla dzieci. No i z przodu jeszcze do chillowania na kanapach. No i teraz tak, jeżeli przechodzimy do środka, no to zdecydowanie widać tutaj różnice w stylach, jeżeli chodzi o dół i górę, no bo na górze mamy praktycznie jakieś dziwne style połączone ze sobą, a na dole mamy moim zdaniem całkiem fajną spójność, bo mamy taki bardziej styl nowoczesny. No w sumie, no tak, no to jest styl nowoczesny, no w sumie co ja tutaj chciałam więcej dodać. Nowoczesny, elegancki, brakuje telewizora, ale to nieważne, telewizor nie jest najważniejszy. Mamy fajną sypialnię, mamy fajną łazienkę, ale przechodząc do góry, no to mamy bardziej taki klasyczny pokój dla dzieci. W dziwnym stylu jest ten pokój, ja sobie zdaję sprawę, no i łazienka, która jest taka, można powiedzieć, ze starymi kaflami, jakby niewyremontowana, czyli ten dom wygląda tak, jakby wyremontowali dół, a zostawili górę niewyremontowaną. Takie mam wrażenie trochę, jak patrzę na ten dom.